Wśród mieszkańców panuje przekonanie, że w Gnieźnie niewiele się dzieje pod względem kulturalnym. Zapytaliśmy ich o zdanie na ten temat. Skupialiśmy się przede wszystkim na młodych mieszkańcach naszego miasta, którzy stanowią największy procent kulturalnych odbiorców. Niestety wśród nich przeważały mało pochlebne zdania na temat wydarzeń, których, jak twierdzą, w Gnieźnie po prostu nie ma. Zgodnie przyznali, że wszelkie koncerty skierowane są raczej dla starszej publiczności, oferta kulturalna dla nich praktycznie nie istnieje.
Poprawiło się na pewno niż w ubiegłych latach, dzieje się coraz więcej, chociażby wystawy czy, czy jakieś koronacje królewskie, na pewno już jest lepiej niż kiedyś. Ja jestem bardziej taką duszą artystyczną, więc raczej chodzę do teatrów, kina i tak dalej. Aczkolwiek jak są jakieś plenerowe imprezy, to staram się też być. Sztuka u nas jest tak na takim niższym poziomie niż w innych większych miastach.
Dzieje się dużo się ostatnio właśnie działo w Gnieźnie, te wydarzenia kulturalne, tam jakieś organizowane zabawy dla dzieci. Było dosyć sporo w ostatnim czasie. Były właśnie koncerty jakichś znanych wykonawców, może nawet nieznanych, ale ciekawych.
Szczerze to w Gnieźnie nic nie ma. <laughs> Tak właściwie.
Bardzo pozytywnie. Myślę, że na te potrzeby, które są, to, to ta oferta jest wystarczająca.
E, koncertów i no, wszelkiego takiego zainteresowania e, punktem muzycznym, bo nie licząc klubu muzycznego Młyn i U K F-u, to nie ma żadnych koncertów w Gnieźnie. Ludzie przychodzą na każdy koncert, bo to jest bardzo rzadko, więc to nie ma takiego czegoś, że to jest dla młodych, to jest dla starszych. Nie licząc tego, że e, Lato z Radiem gra na placu, gdzie są zespoły już e, no, starszych osób. Wszyscy przychodzą, bo to jest, tak? Nie ma takiej różnicy, że to jest dla młodych, więc starsza osoba nie pójdzie, tylko po prostu chodzą.
Zbyt rzadko jesteśmy informowani o tych wydarzeniach i ja się dowiaduję na przykład bardzo często, jak już jest po. Więc generalnie sporo się dzieje, ale ten przekaz informacyjny wcześniej jest, no nie dociera do wszystkich. No ja na koncerty nie chodzę, więc raczej w kierunku właśnie tutaj wystaw bym się ustosunkowała.
W sumie koncertów by mogło być więcej.
Średnio biorę w tym udział, jestem też średnio informowana, ale wydaje mi się, że ich nie brakuje, tak jak były Lato z Radiem, prawda, ostatnio, niedawno, czy jakieś wydarzenia w MOK-u są też nie, czasami organizowane. Myślę, że Gniezno nie cierpi zbytnio na brak wydarzeń kulturalnych. Przydałoby się więcej koncertów i rzeczywiście wystaw, bo mamy w Gnieźnie, wiem, bardzo wielu utalentowanych młodych y, artystów przyszłych, którzy nie mają możliwości się zaprezentowania się. Gdyby były jakieś, nie wiem, talent show czy coś takiego organizowane, myślę, że wielu ludzi brałoby w tym udział po prostu, żeby zaprezentować swoje umiejętności.
No nie dzieje się za dużo.
W sumie rzadko kiedy można coś spotkać, co by kogokolwiek zainteresowało, bo w sumie nawet jak ostatnio była ta koronacja, no to w sumie coś się działo, ale za dużo osób zainteresowanych tym nie było. Jakiegoś takiego kopa, na przykład, nie wiem, jak w Poznaniu mają kino letnie i jakieś ciekawe rzeczy, nie tylko dla jakichś starszych osób, a też na przykład dla młodzieży.
Jakieś koncerty, coś.
Bo jesteśmy młodzieżą. No. Takiej muzyki na przykład nie Maryli Rodowicz, czy czegoś takiego dla ryczących sześćdziesiątek, tylko na przykład czegoś, nie wiem, na przykład w Młynie są fajne koncerty Sorry Boys albo coś takiego, co by było ciekawe.
Ogólnie w Gnieźnie dzieje się trochę za mało. Tak jak mam do wyboru jechać z chłopakiem na jakąś imprezę czy gdzieś, to jednak wolimy szukać jakichś dożynek, czegoś w innej okolicy. No moim zdaniem dzieje się to trochę za mało.
Moim zdaniem powinno być tu więcej imprez czy coś.
Może jakieś większe plenery, trochę więcej koncertów na rynku. No myślę, że to bardziej przyciągnęłoby ludzi do Gniezna. Coś, co przyciągnie różne grupy wiekowe przede wszystkim.